Cześć, witam wszystkich. Dzisiaj pokażę Wam, jak hodować liśćca jesiennego. Liśćca jesiennego możemy hodować w terrarium lub w takim oto pudełku. Jako wentylację ma gazę, ale możemy zrobić też po prostu takie dziurki. A najlepsza jest taka gaza. Liśćca jesiennego trzymam w takim oto pudełku. Jest on właśnie tutaj. Jest to stadium L4. Żywi się liściami maliny, wiśni i czereśni. Ale najlepiej mu to podawać liście jeżyny lub po prostu maliny. W zimie najlepiej spryskiwać mu ścianki 2 razy dziennie, a w lato wystarczy jeden raz. Jako podłoże możemy użyć torfu lub papieru. Gdy dajemy papier, to lepiej nam będzie się u niego sprzątało, ponieważ trzeba czasami posprzątać, ponieważ mogą być na tym torfie jakieś odchody lub po prostu się może zrobić pleśń. Często musimy unikać tej pleśni. Na przykład tak jak u patyczaków. Jak będą miały pleśń, to po prostu mogą zdechnąć. Chociaż są to zwierzęta dla początkujących, tak jak liściec, to i tak mogą być mało odporne na pleśń. Teraz Wam go pokażę z bliska. Tak on się prezentuje. Jeszcze nie wiem, czy to samiec, czy samica. Tutaj możemy zobaczyć u niego segmenty. Jest on naprawdę bardzo ładny i polecam go początkującym. Liśćce są głównie aktywne nocą. W dzień to są tylko takie nieruchome. Każdy dla nich jeden ruch to jest naprawdę wielki wysiłek.
Często też im trzeba wymieniać liście, ponieważ mogą być suche lub po prostu zwiędłe. Jak tutaj widzicie, tutaj te liście będę musiał za niedługo wymienić. Ja temu liśćcowi daję najczęściej liście maliny i bardzo je lubi. Liśćce w swoim terrarium powinny mieć bardzo wilgotno, ponieważ jak będą miały wilgotno, to lepiej będą przechodziły wylinki. Bo liśćce mają w swoim życiu kilka wylinek. Wylinka to jest ich pancerz, przez który jak ściągają, to rosną. I najczęściej ten pancerz ściągają na wieczku pojemnika, czyli u mnie na gazie. Ja niestety Wam nie pokażę tej wylinki, ponieważ jej nie widziałem. Widziałem tylko nogę z wylinki. I nie wiem, co się stało z tą wylinką. Nigdzie jej nie widziałem w terrarium. Dlatego, jak na pierwsze zwierzątko, bardzo Wam polecam liśćca. Jest on naprawdę bardzo fajny i może sprawić wiele przyjemności. A więc do zobaczenia w następnym odcinku. Pa!